Całym oceanie tutaj. Lewy górny róg mapy. Uff. Gruba akcja jak nic. Jak z łapeczkami. dwadzieścia dwa. Sympatycznie. Dziękuję bardzo. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i bardzo szybko teraz będziemy tutaj zwiększać głębokość. Bardzo szybko. Tu będzie potworna głębina. Potworna. Ustawiłem idealnie, można powiedzieć, według współrzędnych z nagrobka. sześć sześć osiem i minus sześć sześć osiem. Współrzędne. Na samym środku. Na morskim... Ee, a tak, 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 tak. I to jest, i to jest e, akurat myślę, że z tego pomysłu właśnie jak najbardziej zamierzam skorzystać, żeby na casting morski się przerzucić. Nie na tą katanę. Ja się tej katany obawiam jednak tutaj przy tej rybie i to mocno. Tu tylko trzysta trzydzieści metrów żywki się zmieści na tej katanie, na tym kołowrotku. Może braknąć. Już jest sto metrów, ale się widzę i głębokość nie zwiększa. Nie trzeba zna, a no to, to, to pół biedy. Jak nie trzeba zna, to pół biedy. Sonar cisza. No to będzie teraz mega akcja. Sonar cisza. Głębokość cały czas sto metrów. Nie wiem, czy coś się nie zbagowało, bo powinno być głębiej, ale może i nie. Moim zdaniem. To jakieś tak jakby wysepki dookoła tej takiej tutaj głębinki są. Dwie. I zaraz na końcu marker posta- postawiłem. Według współrzędnych z nagrobka sto metrów cały czas. Sonar cisza. Teraz trzeba wypatrywać zaraz. Zaraz może będę zwalniał w ogóle, bo pruję na maksa. Bezkresny ocean przed nami. Ni żywej duszy nie ma. Ale czas. zero zero siedem po północy. To trochę ciepło chociaż jest. Bezwietrznie. Cały czas jest sto metrów. Ciekawe. Czyli to jakaś wyspa jest, czy chyba że mielizna? Zobaczymy, bo niby on na głębokiej wodzie żyje, także no dokładnie. Pora duchów. Pora duchów, pora duchów. Cały czas sto metrów. Ciekawe.
Mhm. Niby tu jakiś płyn po coś ktoś pisałeś, Adrian, tak? Czy coś takiego? Bo jesteśmy już... A dobra, jest na sonarze coś. Jest na sonarze coś, czyli tu go trzeba pewnie będzie gdzieś próbować. Dobra. Jest ślad. Zostawił swój ślad. Tylko wypłyniemy może... W sensie to nie... Zobaczę go. A tak teraz się bać, słuchaj. Dobra, światło zapalone. Ale jazda. No. Chyba że tu zaraz będę rzucał. Przy markerze jestem. Bo zaraz będzie po tym śladzie. I tu się kręcić w kółko. Dobra. Na razie kotwica stop. Eee, w sensie? No to jeszcze kawałek jest. Dobra. Skoro mam go zobaczyć. Bo marker idealnie ustawiłem. Udało się idealnie ustawić. sto metrów niby cały czas. No normalnie jest więcej. To jest bug. Chyba że to inne miejsce, co mi się wydaje. Ale nie, to jest to miejsce, co myślę. Gdzie ty jesteś, potworze? Skaś, bo to nic nie widzę przez to światło. E, no mówię, że tutaj jest bug, nie? Tu jest bug. E, przed głębiną, wiesz? Przed głębiną. Płynę najpierw na razie na znacznik, zobaczę. Bo jest ide- idealnie się udało ustawić marker. Według współrzędnych z nagrobka, także najpierw chcę to sprawdzić. Ale go nigdzie nie widać. Nigdzie go nie widać, dziada. Gorzej jak mego wolansa zatopi, to będę niepocieszony. I to bardzo. Aha. Będzie komunikat, no to okej, ale ślad zniknął. Ślad zniknął. To nie wiem, czy to dobrze. Jeszcze żeśmy go nie znaleźli, bo nie jest odhaczone tutaj, okej. Ale zniknął ślad po nim, dobra. Marker jest tuż, tuż. Okej. Dobra. Marker jest tuż, tuż, mega blisko, ale go nie widać.
No prawie blisko. Także tu jest bug, tutaj jest du-, du-, dużo głębiej, dużo głębiej, tylko tu nikt nie łowi w tym miejscu, ale nie wiadomo, czy cokolwiek tutaj siedzi. Tak naprawdę nic nie widać. Pusto. Dobra, marker, aha, dobra, dobra. Marker jest, no to jeszcze trochę. Głębokość tylko zbagowana. Do markera jeszcze mamy kawałek. O... Co to miało być? Panie kochany! Iste panie kochaniutki. Ola Bog! Dobra, tu jest. Nawijaj na lewo. Do, zauważyłem. Na marker. Dokładnie skubaniec według według współrzędnych z, z nagrobka jest, ale jeszcze nie odhaczono, że go znalazłem, także musimy jeszcze aż chyba do markera dopłynąć, tak mi się wydaje, bo idealnie ustawiony jest. Dzięki. Sprzęt zaraz ustawimy. Do markera jeszcze, jeszcze. Dobra, jest. Yy, także pierdzielę to. Ja pierdzielę ten zestaw. Na pewno na niego nie. Yy, czyli kasy siedemdziesiąt dwa kilo i tu jest żyłeczka siedemdziesiąt. Nawinę jej więcej. To te dwieście pięćdziesiąt to może być za mało. I tak on je potem do wyrzucenia będzie. Yy, tak, to żyłka czy nie? siedemdziesiąt? Nie, nie będzie do wyrzucenia. Bo nie wiem, czy mi wystarczy, chociaż tutaj było nawinięte dwieście siedemdziesiąt na słabszym zestawie i pisaliście, że starczy, to mam nadzieję, że te dwieście pięćdziesiąt wystarczy i tutaj. No to nie będę zmieniał, tylko przynęta. I zaczynamy misję e, wyzwolenie Funa Jure. Potężna kałamarnica, potwór z Kaijinori z Japonii i z oceanu. Potwór Akkorokamui, który zatopił, e, który zatopił e, tutaj ten statek razem z marynarzami i pożarł całą załogę. Na to wychodzi. Uff. I na trollingu chyba to zrobimy. Ale ja chyba pójdę po piwko na uspokojenie.
Bez tego to nie przejdzie. Uff. Wasze zdrowie. Dobrze, że światło zapalone. A horrorów dawno nie oglądałem już, bo żona i dzieci. O panie, kochany. I dobra, przynęta jeszcze. Wyrzut będzie, będzie kitu jest do dwustu gramów. Dobra, pasuje. Godzina dwadzieścia dziewięć minut po północy i niesamowita kaomernica Akkorokuam... O Boże, Akkorokamui. Można nie zapokaleczyć. Niesamowity potwór, który zatopił Trawler razem z marynarzami. Poszedł na dno w tym miejscu. Dobra, chyba wszystko będzie gotowe. Najpierw zarzućmy zestaw. Czyli nie muszę go łapać na głębinie. To to jest plus. Nie wiem, na jakieś dwadzieścia metrów, dwadzieścia parę. Opu- A, to powierzchniówka, ale nie opada. Dobra, zablokuj. I w sensie normalnie zwijać? No dobra, bo chciałem go złapać na trolling, nie wiem tylko czy... A, z ręki. Dobra. Okej. To nie wiem, czy nie za blisko. Okej. Nie wiem, czy nie za blisko rzuciłem. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. To dzikować? Czy jak to... Nie, zwijać, dobra. Nie wiem, czy z tej strony akurat uderzę, ale pewnie tak, dając życie. Dobrze, za, dobrze, że za mną jest. O manie, strach się bać. Branie będzie atomowe raczej.
Nie mogę jej opuścić jeszcze głębiej? Jak pierdzielę sztań, masakra. Eee... A, mogę ją niby opuścić głębiej, tylko że ona i tak jest niby skierowana eee, pionowo, ale trochę dobra. Dobra, starczy. Ściągamy to z pięćdziesięciu kilku metrów. Oho, teraz dalej się odezwał. Coś czuję, że może być zaraz uderzenie. I to niespodziewanie uderzy. trzydzieści osiem minut po, minut po północy. Na wolansie z niesamowitą kamar-, kałamarnicą, która za chwilę mego wolansa chyba pożre w całości albo zatopi. Żeby sprzęt wytrzymał. Żyłka siedemdziesiąt. Kij castingowy z D L C siedemdziesiąt dwa i pół. A multiplikator chyba siedemdziesiąt kilo ma. Jeśli dobrze, yy, jeśli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy się delikatnie nie przemieścić może, a może nie trzeba. Finał mega. Naprawdę finał mega. Dobra, zobaczmy. Żyłka siedemdziesiąt, kij siedemdziesiąt dwa i pół i kołowrotek siedemdziesiąt dwa. Także na ten zestaw castingowy z D L C z wolansem będę go próbował, e, złowić. Może bliżej albo dalej rzucić po prostu. Dobra, on tam się pokazywał gdzieś. Przynęta nie, przynęta nie chce opaść. Teraz coś. Yy, dokładnie, event. Dobra, jest branie w trakcie opadania przynęty. Było puknięcie. Ale coś jest, czy nic nie ma, bo nawet nie wiem. Było dotknięcie, ale to chyba nie on. Delik... On jest dalej, chyba że wolansem się... Dobra, coś siedzi. Ale czy to będzie, czy to będzie on? Nie mam pojęcia. Może być w sumie.
O, ale wystraszy mnie niesamowicie. Zobaczymy. Niech się na razie na spokojnie wyszumi. Nie siłowo. Bo będę z nim godzinę walczył. Ale jeśli to będzie coś, jeśli chodzi o siłę Itajara, to myślę, że dam radę go wyciągnąć. Jeśli chodzi o siłę. Dobra, na razie wyjeżdża. Dobra, przestał. Się zmęczył. No prawdopodobnie on, no bo co innego. Tutaj żadnej ryby przecież nie złapiemy. To jest sto procent. Taka omarnica. To na bank jest on. Tutaj więcej nic nie żyje. W tej wodzie, w tym miejscu. Nawet yy, Lucjany, nie ma takiej głębokości. Jak tu jest około pięćset metrów pod nami. A nie sto, jak pokazuje sonar. Walka robi się interesująca. Bardzo. Pionowo w dół schodzi cały czas. Pionowo w dół schodzi cały czas. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak bateria? Jedna kreska może wytrzyma na padzie. Pionowo w dół schodzi cały czas. sto metrów przekroczył. Dobra. Trzeba czekać. Nie będę się z, z nim siłowo na pewno. Nie na, nie na takim zestawie. <clears throat> sto dwadzieścia. Dość. To go pompujemy i spróbujemy chociaż troszeczkę. Nie, jeszcze chyba nie. Jeszcze chyba nie jest gotowy, żeby go podciągnąć. Yy, tu w tym miejscu na pewno nie ma. I ta, i ta jary też na takich głębokościach nie żyją. O kurde. Robi się pomału niebezpiecznie. sto pięćdziesiąt. Może byś przestał uciekać, co? Dziękuję. Dobra, się zmęczył. Się zmęczył. To już jak będzie drugi jego zryw, to już na pewno, już na pewno tak nie pojedzie, bo chyba że ma jeszcze kurczę siły, siły dużo w rezerwie. Ale chyba już najgorsze, co miał zrobić, to zrobił. Dobrze, ładnie, ładnie. Zyskaliśmy, zyskaliśmy sporo metrów. Bardzo ładnie. Dobra, znowu zaczyna jechać.
To dopiero jest przygoda. Nie jest silny mocno, nie jest silny. Walczy podobnie jak Itajara, nawet, nawet słabiej bym powiedział. Chociaż Itajary nie ciągnąłem na tym zestawie, to nie wiem. Tylko na tym morskim gruncie z D L C. I pionowo w dół cały czas schodzi. I pionowo w dół cały czas schodzi. Skubany. Ale trafił niestety nie na pierwszą lepszą osobę z pierwszej łapanki. Tylko na kogoś, kto jest od samej premiery w fishingu. I Merlin klubowy szczęście przyniesie. No trzyma się na tych stu paru metrach, trzyma, ale już tak mocno nie jedzie. Ale, ale nie, jeszcze nie odpuszcza. Jeszcze nie odpuszcza. A z całą masą. Już nie walczy, dobra. To go podwiniemy tyle, ile damy radę. Bo zaraz będzie opór, dokładnie tak. Dobrze, dobrze. Jak zrobi taki jeszcze odjazd, to już będzie tak wymęczony, że wyjdzie, kurczę, bez problemu. No ale nie zrobi. Ładnie, ładnie. Kolejne metry. Dobrze. Ciekawe, czy na to przynętę tuńczyki będą brać swoją drogą. I Merlin. To taka bardziej po-, powierzchniowa, taka omarnica perłowa. No, ciężko go podciągnąć z kubańca. Idzie. Mega ciężko, no. Dobrze, że ja na ten casting przyszedłem, a, a nie na tamtą katanę. Bo to by zaszło pewnie z piętnaście dwadzieścia minut dłużej, podejrzewam.
Nie idzie go w ogóle na razie ruszyć. Skubany. O! Dobra, się zmęczył. Ładnie tu wszystko znowu. dziesięć metrów więcej nawet. No! Ledwo dyszy. Ledwo dyszy. Będzie nasz. Jeszcze, jeszcze może z pięć minut i będzie nasz. Ten pierwszy odjazd jego naj, najbardziej zabolał. Spoko. To go kosztowało bardzo mnóstwo sił. Ten odjazd na sto pięćdziesiąt parę metrów. Bo on już tego nie powtórzy. Epicka walka. No ale jak ruszy, to idzie. To idzie od razu. Może nie tak szybko jak Marlin, ale idzie. siedemdziesiąt cztery metry. Raczej nie będzie aż taki duży, co on tu się pokazywał. Na pewno nie. Bo by, kurczę, bym go na wolansie nie zmieścił. Do ładowni. Ale ze sto kilkadziesiąt kilo pewnie, pewnie będzie. Tak mi się wydaje. Niecałe sześćdziesiąt, także git. Najgorsze za nami już.
Dobrze, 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 dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Ładnie. <laughs> Oglądając to oglądając, łowiąc go samemu, to i to zupełnie inaczej. Można powiedzieć, że jak dobry film. Dzi- dzisiejsza końcówka live'a. Jak dobry film. Pełen emocji. On już umęczony teraz, bardziej kurczę jego masa tak naprawdę. Już on nawet nie ma siły szarpnąć. dwadzieścia cztery. Jeszcze zebrał resztki sił, żeby ruszyć. Ciekawe, czy się wynurzy dopiero pewnie no, przed wyjęciem dopiero raczej chyba, może wcześniej, bo mógł go sobie chociaż zobaczyć. Już jest bliziutko, dwadzieścia kilka metrów jeszcze. O, coraz bliżej, coraz bliżej. Już będzie, czy jeszcze szarpnie? dziesięć, osiem, siedem, nie pokaże się, cztery, trzy, dwa, nie ma siły. On kompletnie, o, wymęczyłem dziada. Jest mój. Jest mój. Akkorokamui. sto osiemdziesiąt osiem i trzy. Dzięki. sto trzydzieści osiem kilo dwieście sześćdziesiąt gram. Ale paskuda. pięćdziesiąt tysięcy gotówki sześćset dziewięćdziesiąt cztery i dość eks, expa dał ładnego, nie powiem. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć i żeby tak były ee, wycenione pod expa, e, czy duże tuńczyki, czy ładny Merlin i tak dalej, to by było mega, ale tak niestety nie jest. Do zdjęcia.
Dzięki, Adrian. Uuu. <laughs> Jaki ten? Okej. Tak nie wygląda groźnie, nie? W ogóle. W ogóle nie wygląda groźnie. W ogóle, w ogóle. Kurczę, się opaliłem na tym słońcu. Bez kitu. <laughs> O panie kochany. Bez kitu. Dobra. Najpierw zrobimy tu balansę, by o cokolwiek było widać. Weź wyśrodkuj, bo się nie wiem, gdzie się patrzy. Dawaj jeszcze raz. O. Teraz biłem bliżej. Panie kochany. Troszkę oddalić. Słońce mnie tak opaliło. To nigdy taki nie byłem opalony. <laughs> Najgorzej. Dobra, pokaż, jak to wyszło. Także zapisuję klip wideo sto osiemdziesiąt osiem i trzy dziesiąte centymetra, także mój rocznik. sto trzydzieści osiem kilo dwieście sześćdziesiąt gram, gotówka pięćdziesiąt tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery i doświadczenie mega, bo dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć. E, Japonia, Kaijinori, Ocean i Akkorokamui. Event w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie zakończony. Mamy go. Pięknie.